Go.
Ja teraz się witam i ja gadam.
No, startuj sobie.
I witam serdecznie w kolejnym odcinku z Police Stories z Kusarzem.
Witam serdecznie, serdecznie, gorąco.
No i od razu czytam. Ja nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Meldunki są przerażające. Nieważne, co myślicie, najlepiej będzie, jeśli pójdziecie na urlop do chwili zakończenia śledztwa. Miejmy nadzieję, że z czasem cała sprawa przycichnie, jeśli nikt jej nie rozdmucha. Sądzę, że awanse muszą zaczekać, ale obaj zasłużyliście na trochę odpoczynku od pracy. Ja robię też to samo.
Let's go.
I co, lecimy?
No pewnie, że tak.
Kurde.
Misje i tak idą nam tak profesjonalnie. Czyli ktoś zastrzelił Moreno, zanim dotarliście do niego z Johnem. To jakieś szaleństwo. Dlaczego zostało to zamiecione pod dywan? Z tego co pamiętam, prasa podała, że zastrzeliliście go, bo nie stosował się do poleceń. I przez dłuższy czas mieszali was za to z błotem.
Wiem. Pamiętam, że wtedy w telewizji ciągle gadali o zdrowiu psychicznym funkcjonariuszy policji. Stałem się ucieleśnieniem gliniarza strzelającego do wszystkiego, co się rusza. W sumie po dziś dzień nie wiem, od czyjej właśnie kuli zginął Reo Moreno. Ale w jego ciele znaleźli kulę tego samego kalibru, co mój pistolet. A to może oznaczać tylko jedno. To było ustawione.
No.
Nom, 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 nom. Wtedy tego nie wiedziałem, ale miałem przeczucie. Przeczucie, że coś naprawdę nie jest w porządku. Ale nie potrafiłem powiedzieć, co dokładnie. A może nie chciałem?
O, będziesz gadał ze mną. <laughs>
<laughs>
Hej, Rick. Trzymasz się jakoś? Wiesz, już od dawna kłócę się z komendantem, ale po śmierci Raya Moreno nie było praktycznie żadnego postępowania wyjaśniającego. Zupełnie jakby celowo nic nie robili w tej sprawie, rozumiesz? Dziwne, szczerze mówiąc. Ale mam nie tylko złe wieści. Słyszałeś? Aresztowali prezesa Stone and Roberts, Larsa Robertsa. Okazuje się, że rejestr, który znaleźliśmy w kasynie, był ciekawszy niż zakładaliśmy. Lars jest w drodze do aresztu, więc jednak coś nam się udało.
John?
W końcu się odezwałeś. Myślałem, że może zemdlałeś przy telefonie.
John, musisz jak najszybciej pogadać z Robertsonem. Możesz po mnie podjechać? Jestem u siebie.
Pojedziemy do aresztu hrabstwa Sullivan i razem się z nim spotkamy.
Dobra, nie widzę problemu. Zaraz będę u ciebie, tylko załóż jakiś czysty mundur. I może weź prysznic? Siedzisz w domu od wielu dni, pewnie jedzie od ciebie jak ze śmietnika. <laughs> Zrób niuch niuch.
No, zrobiłem, ale tego nie słychać. Chyba możesz mieć rację. I reklama Head and Shoulders.
Dobra. Dostaniecie 5 minut z Robertsonem i ani sekundy dłużej. Zrozumiano? Za mną!
A, patrzcie, Nixon, wyobraź sobie, stary skurwiel! Zapuszkował mnie! Jak wyjdę, znajdę ciebie i twoją rodzinę! O, ja będę Alibabą teraz, czekaj. Od razu było widać, że facet jest przygotowany. Milczał prawie przez cały czas, nieważne co robiliśmy. I kiedy już straciliśmy nadzieję, znaleźliśmy C4 z nazwą twojej firmy. Trzymali je w zwykłym magazynie. Komu to sprzedaliście?
On nic nam nie powie, Rick. Chodźmy stąd.
Pytam po raz ostatni, gdzie?
Musicie powstrzymać Stone'a.
Co?
Stone'a, Eli Stone'a. Mojego wspólnika, znajdźcie go. Zanim stanie się coś gorszego.
Na przykład co?
Zobaczycie.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs>
Słyszałeś to?
Tak, szykuj się.
Uwaga, uwaga. Mamy doniesienia o strzelaninie w areszcie miejskim. Wszystkie jednostki.
Już tu jesteśmy, centrala. Zajmiemy się tym.
No, to teraz jesteśmy w areszcie.
To wchodzimy, kurwa. Pam, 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 pam.
Ale nie...
O, sorry.
No, ale to jest taka normalna misja, nie?
Ale... Wiem, ale... <laughs> Nie mogę...
Co mu się...
Co jest? A, bo obydwoje go próbujemy Czekaj, sprawdzę drzwi.
Sprawdzam.
Przesunę go. Spierdzielaj mi tutaj. A to jest toaleta, to mało widać, nie?
Mhm. Jest pole, po prawej jest.
O, jest.
Od razu strzelam.
To wchodzisz. A. Dawaj.
Dobra, laskę skuwam.
Kibel czysty.
Mamy wszystkich. To jeszcze jest górna. Aha, to jest przesłuchania, one są niebezpieczne.
Tu jest...
Możesz sprawdzić, czy nie ma tam z dwóch stron. Jeżeli z dwóch stron, to z dwóch będziemy musieli wejść.
Nie widać. Jest po lewej jest, ale nie wiadomo, co jest naprzeciwko.
O, jest. Jeden. No jest, no szyby widzimy. Można wejść.
No ale...
Dobra, wciul.
O kurde, nie to.
Panie.
Co ja zrobiłem?
A no nie widać tych szyb. <laughs> Śmieszne. Tak, co to było? <laughs> Drzwi otwarte, zamknięte. Dobra, wchodzimy. Tutaj do pokoju wejdźmy najpierw.
Okej. To jest od razu. Tu jest czysto.
Tu na pewno ktoś będzie, bo to już jest
Jest naprzeciwko gościu.
o daleko. Albo strzelisz w niego, trafisz, myślisz? Czy wysadzić go?
Trafię. Dobra.
Pięknie.
Mam ostatni strzał z paralizatora, jak coś. Tu jest pusto było. Plany są. Ja otworzę tu drzwi.
Wierzę ci. Mogliśmy wejść tędy.
Czysto.
O, jest dziedziniec.
Dobra, sprawdźmy tutaj. Tu jest gościu, ale cywil niby.
Wchodzimy.
I tutaj...
Dobra, teraz zobacz, bo jak coś to można wysadzić cały ten.
No właśnie miałem to mówić, że lepiej można byłoby z bombą wejść, ale jest tylko cywil.
Jeden cywil. Dobra, to wchodzimy. <laughs> Nikt nie trafił w ogóle w niego. Się otuczyli strzelać. <laughs> Dobra.
O, nie ma nikogo, okej.
Patrz, jak Jolo wchodzi.
A zabiłeś go?
O nie! On cię obszedł.
Nie, nie obszedł mnie.
No tam nie ma żadnego trupa przecież na ziemi. Mnie zabili. On przeszedł. Musiał przejść.
Poczekaj, zraszuję ich. No.
<laughs> Powolutku, bądźmy agenci. Dobra.
<laughs> Patrzę kible.
Jak pójdziemy powoli, profesjonalnie, to wygramy to.
Nie widzę nic.
Dobra, wchodzimy. Uważaj tam.
On the ground now!
Ciężko jest, wiesz, w biegu jeszcze trafić ich, kurde.
Mhm. Dobra, chodźmy prawo, chodźmy do góry może.
Dobra, mamy to. Te szyby nie prześwitają, więc jest bezpiecznie.
Jest po prawej.
Dobra, jest blisko.
Po lewej jest jeden. Mogę go strzelić.
Wchodzimy na fleszu może? Możemy na fleszu ewentualnie.
Mogę go strzelić.
No dobra, to... <laughs> Zamknąłem drzwi, żebyś przewidział. Dobra, bierz broń i idziemy.
Dobrze, jest nas dwóch, a nie jeden.
No.
Ciekawe, jakby to wyglądało na solo ta gra, że coś, że idziesz dwoma, czy że...
Możesz zamknąć te drzwi, żebyśmy się nie poblokowali. Jest jeden.
O. Otwierać?
Raz, dwa, trzy. Aha, no. <laughs> Możesz flesza rzucić.
Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Nie, ja myślę, że jak wrzucamy jeden z tych rzeczy, to nie trzeba, jak flash. Albo flash, albo ten. Sprawdzaj. Profesjonal.
Jest na dole, jest na prosto. Możemy...
Flash.
No.
Poczekaj, ty się...
Na 3, 4, 3, 4.
O.
A.
A. A, dobra, to otwierasz.
No, otwier.
Ja czekam z granatem.
3, 4. Dobra, bierz go. Ja sprawdzę tutaj.
Dobra.
Nie widzę nic.
Dobra.
Dobra.
Sprawdzamy tutaj.
Jest jeden. Zaraz podejdę go.
Jest chłop. Jest odwrócony. Na szczęście, bo już się odwrócił. To troszeczkę mi jak ten, jak ta gra się nazywała. Taka szybka, Miami. Miami coś tam. Miami Hotline. Hotline Miami, no.
Hotline Miami.
To tutaj mamy blisko cywila, tylko... Dobra, bo on, wiesz, mógł być niebezpieczny znowu. I hajs tu jest.
No, miał broń.
O, tutaj będzie więcej pewnie.
Tu będzie może być problem, no.
Jak coś ja mogę wyważyć cały ten room, mogę wyważyć.
Jest po lewej cywil i na prosto jest cywil.
Jest cywil. O Jezu, to mogę wyważyć, bo tu jest ich dużo.
Dawaj.
I coś... I od razu ty bierzesz...
Ja mogę... Ja pójdę lewo.
Dobra. Uważaj, nie wiem teraz, czy tu wszyscy są z...
Dobra.
Dobra, uwaga, bo mogą być w celach. Okej. Dostałeś?
Ostrzelił mnie, no.
Oj. Troszeczkę, dobra, schiluj się. Lepiej punktów troszeczkę mniej niż stracić punkt. Dobra, sprawdzamy tu pokoje. Jak coś, to mam bum bum jeszcze.
Mhm.
Jak będzie ich więcej.
Jest po lewo.
Jeden. Na blisko jest teoretycznie.
Mogę go z tasera.
Można tam flesza, na taktykę można... A, ale tu można flesza taktycznie.
A nie mam tasera już. Dobra. To raz, dwa, trzy.
I wchodzimy. No.
Mam go.
Kurde, profesjonal.
No. O, dobra.
<laughs> Tu dobra.
Bo jak oboje robimy, to się blokują.
Tutaj dawaj. Stołówka jeszcze i tam coś jeszcze jest pod stołówką. Jeszcze mam jednego wybucha tylko. Pusto?
Czekaj. Sprawdźmy tu dalej. Wychodzi, że pusto.
Sprawdź lewo, prawo od razu, bo oni często się chowają w rogach.
A ja patrzyłem, wiesz co?
Dobra.
Ja patrzyłem tam na rogi.
Dobra, dawaj. Jeszcze tutaj.
A, bo tu jest... A, to jest pomieszczenie. Nie zwróciłem uwagi, że drzwi są.
Tak, zróbmy najpierw dół, zróbmy najpierw dół.
Czysto.
Ja lubię takie gry, kurde, policyjne. Jest taka fajna gra Breach and Clear, polecam ci.
Tu też jest czysto. O!
O! No, mam nadzieję, że nam te punkty nie zepsują się. Że dwa razy cię trafili. Nie masz apteczki, czy masz? Jak masz, to się schili.
Mam jeszcze, no.
To jakieś punkty zawsze odzyskamy, nie? Czyli 500 straciliśmy.
Mhm.
Bo ty tracimy 500, ty za 250 się healujesz. Dobra, tu jest, oj, oj, oj. To jest niebezpieczne, bo to jest na guzik.
No. Możesz dać flesza.
Nie mam flesza właśnie.
Aha.
Czekaj. Nie mam, dobra. To wchodzimy tam i musimy zrobić to na żywioł.
Mhm.
Dobra, ja czekam na ciebie.
Tu jest.
Oj, ale misja zakończona, kurde.
Ostatnia.
No nic, zobacz, czy są jakieś dowody. Ja strzeliłem i go zabiłem, nie? Ale o dowód jeszcze zbierz, to może uda nam się to A dostać. Już?
No bo tak.
I dostaliśmy B.
Ach, czekaj, może...
Kurde, za tą śmierć B.
Fuck.
Może jakbym tylko umarł, to by ci się nic nie stało, ale jeszcze dostałeś damage, nie?
Mhm.
No dobra, to nic. To sobie poprawimy kiedyś tam.
2000 straciliśmy. O, mamy osiągnięcie. Complete 10 misji.
10. O, ciężki pancerz. To ja biorę na pewno.
O. Mhm.
I M4, o, A41, o. No to zmieniamy oczywiście broń następny, nie? <laughs> Dobra, to ja biorę jeszcze ten.
To ja mogę wziąć pancerz, kamera, paralizator i apteczkę mogę wziąć.
Wytrych, oj. Zamiast tego ja wezmę to, co wziąłem, czyli granat hukowy i bomba na ścianę.
Ja sobie wezmę taki zestaw.
Tylko brakowało nam teraz, nie? Trochę tego.
Czego?
Brakowało nam teraz tych paralizatorów, nie?
Mhm. Ale dobra, damy radę.
Dobra, damy radę. Ale to już zatrzymajmy się, dziękujemy, do zobaczenia i cześć.
Tak. Dziękujemy, trzymajcie się i elo elo.